Dojrzałość to nie tylko energia, to nie tylko doświadczenie, to nie tylko różnego rodzaju kontakty, które mamy, ale też przede wszystkim nasza kobieca moc. I myślę o dojrzałości, to, to myślę o czymś ważnym, o czymś wartościowym i dlatego dzisiaj do naszego spotkania i rozmowy o kobietach dojrzałych, o naszej dojrzałości zaprosiłam niezwykłą kobietę. Serdecznie witam Cię. Aneta Kaniak jest naszym gościem w temacie dojrzałości kobiet. Chciałabym poruszyć z Tobą te kwestie dotyczące dumy, dotyczące tego, jak my jako kobiety się transformujemy w tym wieku dojrzałym, jak my zwracamy uwagę na pewność siebie, na granice, na swoją asertywność, na rzeczy, które kiedyś były poświęcaniem się dla, a dzisiaj myślimy, no też jestem ważna, też zauważam swoje potrzeby. I nie jest to już tylko trend, to nie jest już tylko taki small talk, który my wprowadzamy w nasze rozmowy jako kobiety, tylko to są realne zmiany, które kobiety między innymi też pod Twoim okiem, dzięki Tobie, w swoje życie wdrażają.
Cudowne jest być dojrzałą kobietą, ponieważ proces transformacji tak naprawdę myślę, że, się, że zaczyna się tak około czterdziestki. Ja też miałam e, niezły hardcore, mogłabym tak powiedzieć, jak miałam czterdzieści trzy lata, bo um, zakończyłam moje małżeństwo i powiedziałabym, że ten czas, tak, do tego momentu teraz, e, to jest tak, jakbym żyła w zupełnie innej przestrzeni. Poziom zmian mentalnych i te zmiany, które są tak naprawdę w nas samych, kiedy my dostrzegamy, w jaki sposób wyglądało nasze życie właśnie przed takimi zmianami wewnętrznymi i kiedy stajemy się kobietami dojrzałymi, jak bardzo zaczynamy się zbliżać do siebie, to jest ten moment, kiedy tak naprawdę my tak z głębi, z takiej swojej wewnętrznej, głębokiej mocy uczymy się tak radykalnie stawiać na siebie, że to jest właśnie taki czas dla nas, kiedy już jest ta taka i mądrość życiowa, i to doświadczenie, i kiedy patrzymy na swoje życie z takiej perspektywy i takiego lotu ptaka z iloma rzeczami byłam w stanie sobie poradzić i przychodzi taki szacunek do samej siebie. Ja jestem w tym miejscu tak naprawdę dzięki sobie, jestem, która jestem, ja, kobieta dojrzała.
Mhm. Czy to była taka motywacja do tego, żeby otworzyć kanał e, Moc Kobiecej Dojrzałości?
Tak, właściwie to tak też reaktywowałam ten kanał, ponieważ nazywał się inaczej, ale przyszła mi taka myśl, że my często jako kobiety na takich zakrętach życiowych znajdujemy się na kobiecych bezdrożach, tak to nazywam. My potrzebujemy takich kobiecych bezdroży, my potrzebujemy stanąć w takim zadumaniu, zastanowieniu się, gdzie nas życie prowadzi. I na tych kobiecych bezdrożach też czasem potrzebujemy być same ze sobą, aby właśnie tam dosięgnąć czegoś głębiej, poczuć coś głębiej, taką swoją właśnie tą wewnętrzną moc, żeby potem iść do życia z zupełnie innym napędem, właśnie jako ta kobieta, która już ma jakiś etap życia za sobą, natomiast przed sobą ma tą właśnie część dojrzałą, taką bardzo, bardzo sycącą, żeby być taką, taką soczystą kobietą premium w tym wieku.
Mhm. Powiedz mi, jaka była Twoja motywacja, jak zaczęłaś pracę z dojrzałymi kobietami, jak w ogóle stwierdziłaś, że dobrze, to teraz zaczynam nowy rozdział, właśnie z nową nazwą, z tak, tak naprawdę od nowa, nie?
Ja zaczęłam w ogóle w życiu od nowa, w ogóle możemy od tego zacząć, tak, ponieważ przez ostatnie dwa lata to, to, to było albo szuranie po dnie, mogłabym tak nazwać, albo totalny zwrot.
Mhm.
Ja się czasem czuję tak, jakbym żyła pięcioma życiami, nie wiem, czy to się nawet pozytywnie mogłoby kojarzyć, tak, to była i strata firmy, i tak naprawdę wygrzebałam się z raka i jedno dziecko, depresja, tak, no ile, kiedy rozmawiałyśmy ostatni raz, ostatni, nie pamiętam. Tak, byłam z drugim dzieckiem w szpitalu i też było kiepsko, więc tak naprawdę ostatnie dwa lata to są tak trudne emocjonalnie, psychicznie rzeczy, że stwierdziłam, wow, to po coś to jest. Jeżeli ja z tego wyszłam, tak, i zaczynam na nowo w wieku dojrzałym, mam pięćdziesiątkę, to nie ma wieku, w którym nie można zacząć. Niezależnie od tego, co nam się w życiu dzieje, więc postanowiłam tak, to jest najlepszy moment, dlatego że przechodząc przez te etapy w moim życiu, tak naprawdę mierzyłam się i z poczuciem wstydu, i z poczuciem winy, tak, i z brakiem umiejętności wyznaczania granic na pewnych etapach. Więc spinając to wszystko razem, pracując z kobietami, też widzę, z czym się mierzą i tak naprawdę jak z tego nie tyle co wyjść, ale jak z tego zrobić dobro dla siebie.
Mhm. Wiele stereotypów w ogóle krąży na temat kobiet czterdzieści plus. I e, chciałam zapytać o te, które najbardziej Ciebie irytują, kiedy je słyszysz, e, bo masz już je przepracowane, masz już je gdzieś za sobą, ale Twoje podopieczne, Twoje osoby, z którymi Ty pracujesz, często wracają do Ciebie i one się jakby powielają, powtarzają.
Które to są i które najbardziej trafiają do ciebie i nie zgadzasz się z nimi?
Nie, nie wiem, czy to tak chodzi tak o stereotypy, bo to też szybko bardzo się zmienia.
Mhm.
Natomiast jest taki rodzaj, bo jest taki moment w życiu, gdzie kobieta myśli, że już mnie nic więcej nie czeka, albo że już moje życie w jakiś sposób no, trochę się kończy. Tym bardziej, że ja sama tak myślałam jeszcze takie dwa, trzy, cztery lata temu i tak sobie to wszystko razem zbieram. Tak naprawdę to, jak myślimy o tych stereotypach, zależy od nas i jak bardzo w sobie pielęgnujemy ciekawość życia. Jeżeli mamy w sobie ciekawość życia, to tak naprawdę te stereotypy nie dotykają nas tak bardzo i potrafimy pójść dalej. Ja uważam, że właśnie ta dojrzałość jest takim momentem takiego zachłyśnięcia się takim prawdziwym życiem, taką esencją życia, czymś, co powoduje, że my jesteśmy w takim połączeniu ze sobą, gdzie my już nigdy nie zrobimy żadnych samozdrad na rzecz kogoś, bo ktoś, tak, w momencie, kiedy my zdajemy sobie sprawę, że to życie jest tak cenne i my dla siebie same jesteśmy tak cenne, że już siebie nie zdradzimy.
Mhm. A to jest, to jest niesamowite, że każda z nas na różnym etapie życia, najczęściej w trudnych momentach, staje blisko siebie. Że potrafimy wtedy mieć taką w głowie wizję. Albo teraz, albo nigdy. No to jest ten moment, to już jest ten czas.
Trudne momenty są po to, żebyśmy jak najbliżej były siebie. Trudne momenty są po to, żeby nigdy siebie nie zdradzić. Trudne momenty są po to, aby stamtąd zaczerpać naszą moc, kobiecą moc i iść za tym głosem, który mamy w sobie. Jeżeli my tego dla siebie nie zrobimy, narasta frustracja, narasta taki wewnętrzny, nie wiem jak to nazwać, gniew, albo inaczej święty wkur, tak.
Mhm.
Tak trochę też na samą siebie. Ale jak my właśnie pójdziemy na te kobiece bezdroża i tam ze sobą pogadamy, to okaże się, że my jesteśmy w stanie stanąć za sobą. I do takiego momentu nas życie prowadzi, bo inaczej my nie poznamy też swojej takiej głębi, wartości, jaką mamy dla siebie samych najpierw, po to, żeby potem mieć też wgląd i właściwie dawać to, co mamy najlepsze innym ludziom, tak? Bo życie polega na tym, żeby zająć się sobą, tak? I ta dojrzałość jest najlepszym tego, ta dojrzałość jest takim najlepszym momentem, takie dogłębne zajęcie się sobą, pójście na te kobiece bezdroża, nie wiem, przepłakanie, zostanie w takiej samotni, po to, żeby potem iść do ludzi, do życia, do dawania tego, co mamy najlepsze, no bo nic nie ma piękniejszego niż um, Przekazanie tego, co nam w życiu pomogło, innym też.
Mhm. Masz takie poczucie misji?
Tak. A to jest inne poczucie misji niż było parę lat temu. W takim osadzeniu, bez potrzeby udowadniania światu, że naprawdę e, mam coś do dania.
Czego ci, mhm. Czego ci życzyć?
Czego mi życzyć? A jeżeli powiem, że to, co mi życzysz, tak, ja tobie też oddam, bo to jest też taki rodzaj wymiany i harmonii, harmonii, takiego spokoju wewnętrznego zawsze i wszędzie, niezależnie od czynników zewnętrznych, które są.
Z całego serca ci tego życzę.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę. Dziękuję ślicznie i myślę, że my kobiety potrafimy się wspaniale jednoczyć i być dla siebie naprawdę z tą siostrzaną miłością, z siostrzanym wsparciem, e, ważne, blisko siebie i w dbaniu o swój dobrostan.